Po raz pierwszy w Polsce w czerwcu w Rzeszowie odbędą się zawody Pucharu Europy w kolarstwie ręcznym. Rafał Wilk będzie gospodarzem, ale powalczy o zwycięstwo. Dziś na konferencji przedstawił również swoją fundację. Dzięki niemu określenie osoba niepełnosprawna nabrało nowego znaczenia. Jest mistrzem olimpijskim i świata, ale przy okazji robi coś jeszcze.
Sport osób niepełnosprawnych nie jest tym sportem, który jest w stanie zawładnąć sercami wszystkich kibiców. Dzięki właśnie Rafałowi Wilkowi, dzięki temu, co on robi, te serca kibiców, ich jest coraz więcej, a po drugie one coraz bardziej się radują.
Pękła także kolejna bariera. Tym razem chodzi także o postrzeganie naszego kraju na Zachodzie. Prezydent Europejskiej Federacji Handbike'u jest najlepszym przykładem.
Przyjechał sprawdzić, czy u nas są asfalty niedziurawe, także no naprawdę był mile zaskoczony tym wszystkim i sam zresztą później mówił, że myślał, że to trochę inaczej tu wygląda.
Zawody odbędą się 14 i 15 czerwca. Start i meta na Kopisto, dalej ulice Rejtana i Lwowska, potem Armii Krajowej i Aleja Niepodległości.
Dwa sezony i dwa awanse na wyższe szczeble rozgrywkowe to wyczyn, którego dokonały siatkarki Developresu. Na zakończenie tegorocznych zmagań podczas turnieju w Bydgoszczy rzeszowskie zawodniczki zapewniły sobie prawo gry w Ekstralidze Pań.
Pokazałyśmy, że dobrze skomponowana drużyna, ciężka praca zawodniczek i trenerów i prezesów, no i okazuje się, że można grać.
Trener Marcin Wojtowicz i prezes klubu Rafał Mardoń zapowiadają, że mimo awansu do Orlen Ligi rewolucji kadrowych nie będzie.
Ta wspólna praca dziewczyn i trenera daje dobre efekty i no też dziewczyny jeszcze mają wiele lat grania przed sobą, także liczymy na to, że dalej jeszcze będą robić postępy i oczywiście zakładamy wzmocnieniach na niektórych pozycjach, ale to nie będą jakieś tam spektakularne transfery.
Tutaj ten tydzień będzie taki kluczowy i po tym tygodniu już będziemy mogli powiedzieć w procentach, gdzie się znajdujemy. Oprócz tego czeka nas ogrom pracy organizacyjnej.
Między innymi związanej ze zmianą hali, w której podejmowane będą najlepsze polskie zespoły siatkarskie pań.
Oczywiście będzie zgodnie z wolą siatkarek, trenera, prezesa będą grać pewno na hali widowiskowej przy Podpromiu.
Na razie zawodniczki ekstraligowego Beniaminka świętują sukces. Między innymi w ratuszu spotkały się z prezydentem Rzeszowa Tadeuszem Ferencem. Podkarpacie ma szansę na kolejną dużą młodzieżową imprezę bokserską, tym razem Mistrzostwa Polski Pań. Szanse są duże, bowiem Mistrzostwa Polski Juniorów w Nowej Dębie, zakończone podczas ostatniego weekendu, zebrały bardzo wysokie oceny Polskiego Związku Bokserskiego.
Jest szansa, gdyż tutaj są działacze wspaniali. Tutaj każdy wie, co ma robić. Duże grono wolontariuszy.
Tylko żeby tak wszyscy brali wzór z Nowej Dęby, w całej Polsce by było rewelacyjnie.
Podkarpacki Związek Bokserski już wystąpił o przyznanie prawa organizacji turnieju.
Czy w Nowej Dębie, czy gdzie indziej na terenie Podkarpacia. Zastanowimy się, zobaczymy na zarządzie, jak ludzie podejdą do tego, czy Nowa Dęba, czy gdzie indziej, żeby ten boks jednak popularyzować na Podkarpaciu, bo no jak widzimy, efekty są.
Turniej odbędzie się jesienią. W środę o punkty walczyć będą nasi drugoligowi piłkarze. Siarka Tarnobrzeg podejmować będzie drużynę z Suwałk, a Stal Rzeszów z Zambrowa. Stal Mielec na wyjeździe zagra z Motorem Lublin, a Stal Stalowa Wola z Concordią Elbląg.